Nasz klient i jego Dacia Duster i niebezpieczny wypadek z winy innego kierowcy. W tle wyrachowane praktyki ubezpieczalni oraz dlaczego bezwzględnie opłaca się ubezpieczyć samochód u dealera w renomowanych towarzystwach ubezpieczeniowych.
Chciałem opowiedzieć o przygodzie, jaką miałem, związaną z wypadkiem samochodowym i na szczęście optymistycznym zakończeniu. Otóż czwartego października, jadąc samochodem Dacia Duster, przeżyłem wypadek samochodowy polegający na tym, że z ulicy podporządkowanej wyjechał samochód i ja w ten samochód uderzyłem. Szkody były tak duże, że mój samochód był unieruchomiony. Dzięki maksymalnemu ubezpieczeniu, jakie miałem, przyjechała laweta, samochód został odholowany. Ja potrzebowałem oczywiście auta zastępczego. Rzecz miała miejsce w niedzielę. Telefonuję do ubezpieczyciela strony, która mnie, że tak powiem, naraziła na szkodę i okazuje się, że tam tylko rozmawiam z automatyczną sekretarką, która namawia mnie, żebym w poniedziałek się zgłosił albo wysłał jakiegoś maila, coś takiego. Byłem bardzo zdenerwowany, więc taka forma mi nie bardzo odpowiadała, natomiast zatelefonowałem do swojego ubezpieczyciela firmy Ergo Hestia i dostałem po czterdziestu minutach podstawiony na miejsce wypadku samochód. Myślałem, że mając maksymalne ubezpieczenie, przejdę tę całą procedurę bez specjalnych nerwów i bez strat. Otóż to było myślenie człowieka naiwnego, ponieważ firma ubezpieczeniowa, której niestety nazwy nie mogę powiedzieć, zachowała się wobec mnie w sposób ordynarny i skandaliczny. Rzecz polegała na tym, że nie mogłem nawiązać kontaktu z tak zwanym opiekunem szkody. Człowiek ten podobno z powodu COVID nie odbierał telefonu. I tak rzecz trwała, trwała. Ja nie miałem samochodu, bo po jakimś czasie ten samochód z mojego ubezpieczenia został mi zabrany. No i zdesperowany zadzwoniłem do firmy Adamowscy, z której miałem samochód Dacia Duster, którym jeździłem.
Mając na uwadze dobro klienta, skontaktowaliśmy się z Towarzystwem Ubezpieczeniowym oraz znacznie skróciliśmy proces całej kompletacji dokumentacji. Dodatkowo mając na uwadze indywidualną sytuację oraz to, co się działo w tej sprawie, wydaliśmy pojazd zastępczy klientowi na, do samego końca. Uważam, że sytuacja rzeczywiście przedłużała się i należało w tej sytuacji tak postąpić.
No i oni jak wysłuchali tej mojej przygody, powiedzieli, że spróbują mi pomóc. No pierwsza rzecz, którą mi pomogli, to to, że z ubezpieczyciela, osoby, która zrobiła mi szkodę, dostałem samochód zastępczy na jakiś czas. Ten czas też nie był długi, ale dalej procedura ustalania odszkodowania, przyznawania odszkodowania trwała niezwykle długo. Człowiek, który był tak zwanym opiekunem szkody, w ogóle nie odbierał telefonów, nie odbierał maili, Nie interesowało go to, jak to się mówi, ignorował nas całkowicie. Nie jest to sytuacja komfortowa dla człowieka poszkodowanego, który wierzy w, jakąś, w jakieś prawo, w jakąś sprawiedliwość, mając maksymalną stawkę ubezpieczeniową opłaconą, nie może nic uzyskać. Stoi wobec ściany i jako mały człowiek nie ma szans, bo tu na wprost niego stoi duża, międzynarodowa firma ubezpieczeniowa, której nazwy niestety nie mogę wymienić, a szkoda, bo są to dziady i nieodpowiedzialni ludzie. E, żeby już nie zanudzać, ciągnę sprawę dalej. Firma Adamowscy, z której jestem klientem stałym, bardzo ładnie się wobec mnie zachowała, ponieważ uruchomiła swoich prawników.
W niniejszym przypadku zaproponowane przez ubezpieczyciela odszkodowanie dla klienta ser-, serwisu wynosiło niecałe pięćdziesiąt procent faktycznie poniesionej przez niego szkody. Tylko dzięki interwencji Adamowscy Spółka z o o i wsparciu naszej kancelarii udało się po, co prawda długich, bo blisko trzymiesięcznych negocjacjach, ale owocnie zakończyć tę, tę sprawę w ten sposób, że klient odzyskał pełną kwotę odszkodowania i w niedługim czasie powinien wyjechać z salonu nowym samochodem.
I wtedy dopiero firma ubezpieczeniowa, której nazwy nie mogę wymienić, a która w moim odczuciu jest dziadowska, yy, ruszyła się. Ale ruszyła się dopiero po takim argumencie, że posiadający dwa salony samochodowe firma Adamowscy powiedziała, że nie będzie sprzedawać ich produktu, czyli narazi ich na straty finansowe. Wtedy oni położyli uszy po sobie, chociaż są dziadami nieodpowiedzialnymi, zmienili opiekuna szko- szkody, dając jakąś miłą kobietę, która, można powiedzieć, błyskawicznie załatwiła, że podniesiono mi sumę odszkodowania, którą mi przyznano, bo mimo że miałem pełne ubezpieczenie, namawiano mnie, żebym zrobił to w oparciu o chińskie części, o jakąś dziadowszczyznę, taką dziadowszczyznę, jak to sama firma jest dziadowska. Oni myśleli, że ja przejmę to od nich, ale tu się okazało, że nie. I dzięki firmie Adamowscy cała sprawa została zakończona pozytywnie. E, trwała cztery miesiące, ale w sumie, no, dopłaciłem do interesu siedemset złotych, bez strat się nie mogło odbyć, ale jakoś zakończyło się to dla mnie w miarę pozytywnie. Dziś jest mój szczęśliwy dzień, bo odbieram z firmy Adamowscy nowy samochód. Ale tu chciałem na koniec popełnić taką konstatację. Otóż sam, jako człowiek ubezpieczony na maksa, nie dałbym rady tej firmie, której nazwy nie mogę wymienić, a która w dalszym ciągu jest dla mnie dziadowska, i żeby nie firma Adamowscy, która po prostu pomogła mi, wzięła mnie jak gdyby na swoją odpowiedzialność i poprzez swoich prawników wynegocjowała, właściwie zmusiła tę firmę, której nazwy dalej nie mogę wymienić, a jest to firma bardzo dziadowska, chociaż o międzynarodowym zasięgu. W każdym bądź razie Cała sprawa skończyła się w miarę, w miarę przyzwoicie. No i po czterech miesiącach, co trwało bardzo długo, też jeszcze jedna sprawa a propos długiego trwania. Otóż w pewnym momencie skończyły mi się samochody zastępcze udzielane przez e, e, firmy ubezpieczeniowe i dostałem z firmy Adamowscy na ich koszt, podejrzewam, bo nie wiem, czy oni wycofają te pieniądze, bardzo ładne auto, takie jakie dzisiaj właśnie kupiłem i tym autem mogłem jeździć, ponieważ jestem człowiekiem, który z racji wykonywania służbowych obowiązków potrzebuje samochodu. Bez samochodu byłbym jak bez ręki, a dzięki firmie Adamowscy, która pokonała firmę ubezpieczeniową, której nazwy nie mogę wymienić niestety, a która jest dziadowska strasznie. I dzięki temu, że firma Adamowscy mi pomogła, wyszedłem, jak to się mówi, na swoje. To znaczy zakończyłem ten przykry okres w moim życiu. Także proszę Państwa, pilnujcie dealera. Dealer zawsze Ci pomoże. Oczywiście też ma swoje koszta, ale jeżeli potrzebujesz pomocy, a jesteś ich stałym klientem, nie zostawią Cię samego.
Na przykładzie naszego klienta można zauważyć, jak ważne jest ubezpieczenie w pakiecie dealerskim. Jako dealer zapewniamy kompleksową obsługę, gotówkową likwidację szkód z utrzymaniem wartości rynkowej pojazdu. Każdy dział angażuje się w pomoc klientom sprawnie przeprowadzić proces likwidacji szkód.